Witajcie w to sobotnie popołudnie. Miało nie być dzisiaj filmu, ale ostatnie komentarze pod filmami jednak mnie natchnęły bardzo szybko, żeby zrobić dzisiaj pytania i odpowiedzi. A one są podyktowane różną reakcją na nasze różne filmy. I tutaj będą dwa przykłady, które teraz zobaczycie. Jakub Frackowiak pisze: Godzina bez cięć. Po wyrzuceniu na społeczność Odyn obejrzał i nakazał zmianę tytułu i wszystko w temacie. Pozdro. Utututu. Wszyscy widzieli na początku filmik, że to całkowity like, więc jak każdy z początkujących mógł się uczyć, jak każdy, który zaczął zabawę z detektorem. Młody trochę poszalał z tą godziną, bo chyba troszeczkę zmęczenie dopadło. Santel. Wszystko super, tylko o ile Odyn i jego brat nabrali już ogłady, to młody jednak musi się jeszcze trochę podszkolić. Chodzi mi o to, że nie fajnie się słucha jego sapania, chrząkania i prywatnych komentarzy niezwiązanych z tematem. Wrażenie jest takie, jakby mu się nie chciało i robił to z przymusu, przez co mówi tak, jakby miał kluchy w buzi. Nie ma tego entuzjazmu, który zachęca do dalszego oglądania i zero informacji o detektorze. Po prostu niesmacznie. M P S. Nie od razu Kraków zbudowano. To porównywanie do Odyna jest bez sensu. Odyn nagrywa od wielu lat. Nie oczekujcie od człowieka, który nigdy nie występował przed kamerą, nie wiadomo czego. Klewicz pisze. Robisz super filmy, trzeba to przyznać, wy to macie chyba we krwi. Maciej Macias. Bardzo fajny film. Super odcineczek w końcu. Pozdro z Koln. Kurczę, jaki montaż fajny. No więc tak, młodemu się dostało. No i wczoraj koło piętnastej była publikacja filmu. Film się nazywał Godzina bez cięć, bo, no bo tak sobie wbiliśmy wszyscy do głowy, co nam Odyn powiedział, że takie będą serie. Godzina bez cięć, znaleziska widzów, vlogi i jakieś tam wypady, nie? No i młody po prostu sobie wziął to do, do głowy, no a film trwał dwadzieścia dziewięć minut. No i y, pojawił się dosyć duży HEJT. Ja y, tak mniej więcej o siedemnastej, osiemnastej y, z powrotem wróciłem do biura. No jak to zobaczyłem, mówię, no nie może to tak wyglądać. Obejrzałem chwilę tego filmu. Chciałem go już usunąć, no ale zadzwoniłem do Odyna, mówię, Odyn mówi, jestem w Anglii, jest low tide, nie mam czasu. <laughs> No to, no to co, no to ja muszę podjąć decyzję. No więc zmieniłem tytuł, zmieniłem ikonkę, żeby się to nie kojarzyło z godziną bez cięć, no bo faktycznie nie miało to wiele wspólnego. No młody ma może piąty raz w życiu kamerę w ręce, no tylko to, tak jak ktoś go broni, no to też nie usprawiedliwia tego, że nagle na kanale, który miał jakiś tam poziom treści, pojawia się no, film, który odbiega znacząco Swoim przygotowaniem, sposobem filmowania, dźwiękiem i tak dalej, no, odbiega znacząco od tego, co, do czego Odyn nas przyzwyczaił. No i to jest nie dziwne, że hejt się pojawił. Natomiast na przykład na moim filmie zupełnie inny odbiór był filmu z tego lasu, ze szlaku wojennego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. No i oczywiście Wam dziękuję bardzo. No tylko widzicie, Mody, jak wspomniałem, miał może piąty raz kamerę w ręce. Ja zajmuję się filmowaniem i fotografem od ponad dwudziestu lat. Już w gimnazjum wygrywałem jakieś konkursy, potem byłem w szkole fotograficznej, cztery lata skończyłem. Potem byłem rok na, uczyłem się na montażystę, zdawałem dwa razy do filmówki bezowocnie, no ale to wiecie, dostać się tam to, nie, to jest nie lada wyczyn, a skończyć jeszcze większy, nie? Zresztą jutro w niedzielę film powstaje i będzie bardzo ciekawy materiał, także na jutro na rano niedzielę, nie wiem o której godzinie się wyrobię, no będę się starał dzisiaj go skończyć i w niedzielę będzie rano ósma, ósma trzydzieści, coś takiego. Będzie bardzo fajny materiał właśnie z poszukiwań i na to Was zapraszam. Postaram się też dobrze go zmontować, tak jak ostatnio. No i co? I trzeba się zastanowić nad tym, czego my chcemy tu na kanale, bo najlepiej oglądają się oczywiście poszukiwania. Raczej ja będę je kręcić, tak jak już był jeden film. Vlogi ze sklepu, z działalności, z działalności sklepu, no też wydaje mi się, że dwa razy w tygodniu, tak po parę minut, tak osiem dziesięć minut, to można z tego coś skleić, bo czasami się dzieje dużo, czasami nie. No codziennie vlogi to, to przesada, nie? No czyli dwa razy vlogi z działalności sklepu. Chciałbym z Jagodą tutaj się zastanawiamy, mówi, dyskutujemy, żeby były przynajmniej dwa filmy, żeby dwa filmy tygodniowo jeszcze właśnie były z poszukiwań, typowo z poszukiwań, bo zgód mamy coraz więcej, właśnie następna zgoda przyszła. W związku z tym jest gdzie szukać, jest gdzie robić dobry materiał. No i myślę wtedy, że takie cztery filmy były, byłyby ok. Z nazwiska widzów to jest realnie do zrobienia. Znaczy to ma być tak robione, że my przygotowujemy materiał, potem prawdopodobnie będzie to prowadzić Odyn. No taki był zamysł, ale widzicie, no on teraz jest w Anglii, ja dzwonię, a on mówi jest low tide, jem pomidorki. Wczoraj się nie popisaliśmy, no Młody się nie popisał, natomiast patrząc na cały zespół, to jest bardzo dobrze, że jest zróżnicowany. Odyn i pan Jagoda mają bardzo dużą wiedzę i doświadczenie, jeśli chodzi o detektory, o poszukiwania, o papierologię też, która z tym jest związana. No ja się zajmuję bardziej filmowaniem, nagrywaniem vlogów, no i prowadzeniem całej, całego tego, całej tej firmy, nie? Mikrofirmy. Julka jest gwiazdą, a Młody bardzo dobrze sobie radzi z prowadzeniem sklepu, bardzo to wszystko jest uporządkowane. No i tak nie wiem, co tutaj zrobimy, natomiast piszcie w komentarzach, Co byłoby najlepiej? Wydaje mi się, że filmy z poszukiwań i ewentualnie vlogi. Natomiast z tą godziną bez cięć myślę, że to trzeba zamienić na znaleziska widzów, gdzie my będziemy przygotować ma- przygotowywać materiał, a Odyn będzie to prowadził. Wyślemy mu materiał, on to szybko sobie w busie tam nagra, czy w piusie, czy gdzie, zagryzając tam pomidorka, ogóreczka, nie? Albo kebaba. <laughs> I tak by chyba to było najlepiej. No cóż, ja Wam życzę udanego weekendu i zapraszam jutro rano, mniej więcej, no rano, jak kto tam wstanie, o której na film, będzie film z poszukiwań. Będzie naprawdę ciekawe znalezisko i będzie no, akcja na całego. I teraz Wam pokażę tylko taką migawkę. I widzimy się jutro.